Dobra. Lecimy z tym. Elo mordy. Teraz, teraz sobie gram w Garden. E, w ogóle... Jak chcecie, możecie pisać w komentarzu, jaką chcecie grę, żebym nagrał. W ogóle. A. Yy, właśnie. Idę sobie porobić pająka jednego. No jednak nie chce mi się. Pościnam sobie drzewo. Może będę budował bazę? Lepiej zbudować. Czy budować, czy to, czy podróżować w ogóle? Lepiej jak, jak chcecie, to możecie pisać, co, co mam robić. Podróżować czy budować. Bazy na przykład takie. E, baza. Zaraz, gdzie mam jedzenie? A w bazie zostawiłem. Nie wiem, może e, to. Jak się wam podoba, to możecie zostawić suba i lajka. Jedzonko. Nie mam statywu, dlatego tak nagrywam akurat teraz na telefonie. Łukiem go zabiję. Co mam? Na TikToku mnie zbanowali na tamtym koncie. W ogóle bym chciał nagrać sobie raz Sons of the Forest, Sons of the Forest. Bardzo fajna gra. Warto, war, taka warta uwagi nawet. Ja sobie dzisiaj obejrzałem live'a u Frosta. I w ogóle miała ten Sons of the Forest jest takie mega fajne.
Tutaj skończyłem budować. Pewnie tego nie widzieliście, bo, to, bo dopiero teraz zacząłem na, nagrywać na YouTube'a. E, nie wiem. Gdzie są te ściany? Tutaj na pewno nie ma. Od ilu się dostaje ten taki... Na pewno wiem, że, że ten taki żelazny przycisk się dostaje na jakby sto, sto ka. A co się dostaje na pięćdziesiąt lub dziesięć ka? Jaki przycisk trawa? Bo może bym taki miłą chęcią przyjął, ale byście, byście wy musieli mi pomóc takim na przykład srebrnym lub tym takim y, tym na dziesięć ka subów przycisk. Ale pewnie tego nikt teraz nie ogląda.
A nie zobacz. Ameryka.
Co? Nagrywam. Odejdź. Uspokój się. Odejdź! Dobra, przyszedł mój głupi brat jeden. To nie mogę napić się. Chyba mogę. Jednak mogę. Dobra, widzowie. Jakiś tutaj. Ja znów buduję większą część bazy teraz. To będzie chyba bardziej odcinek z budowania. Jak będę miał Sons of the Forest, to może będę budował lub nawet be, nie wiem, czy będę bu-, musiał to na przykład robić coś takiego, żebym musiał polować na mutanty lub coś takiego. The Forest nie mam akurat. I R I P w ogóle tak, ja nie, że nie mam The Forest. To nie jest live pewnie, ale Dobra. To trochę soku się przyda. Pewno do budowania bazy się przyda. To tutaj, tutaj, tutaj. Przesunę. To będzie kanał taki, że wszystko na tym będę nagrywał nawet. Gry. Nie wiem, byście mogli zaproponować gry tak jak Minecraft na przykład, żebym nagrał. Coś z Minecrafta, to by było bardzo fajnie, bo mam akurat Better Minecrafta. Na modach, na datapacku będę grał. Jak chcecie zobaczyć, to możecie zasubskrybować. Będziecie wiedzieć, kiedy nagram Better Minecrafta. Ale to od początku będę wszystko to miał. I będę grał na ustawieniach. Czy bez ustawień? Nie wiem, jak będę w ogóle to zrobić. A, <laughs> nie gadam o tej grze teraz właśnie. Pewnie to będzie nudne, ale w każdej chwili możecie napisać, żeby może trochę mniej gadał, bo muszę wiedzieć, bo ja po prostu zbyt dużo gra- gadam w ogóle i to tro- trochę mnie irytuje. Dowiedziałem się, że e, ta broń z tego, z mrówki, ta, ta broń to jest bardzo fajna broń. Ja to właśnie teraz nagrywam na telefonie, bo nie wiem, jak nagrać na przykład na komputerze, że ekran się nagrywa. To będzie kanał z Robloxa, z Minecrafta, z Garden, z, z tego rekina jakiegoś jeszcze. Zaraz sprawdzę jeszcze, z czego to będzie, ale... Kolejna część z Gardena, jak będę budował, to będzie jak dobijecie tak nawet z sto łapek w górę.
I by było fajnie, jakbyście chociaż jedną sub, sto subskrypcji dobili na kanale. Tymczasowo to będzie mój cel. Potem to oczywiście będzie jak będzie sto k, milion, pięćdziesiąt milionów i sto milionów. Ale chyba przycisk za sto milionów nie istnieje. Ale pewnie do takiej liczby nie dotrwa, bo to będzie bardzo trudne. To bym musiał nagrać tak ze sto odcinków cho- chociaż z Garadelna. Nie wiem, jak to działa, jak upadnę z dużej wysokości i przy ziemi wezmę latawiec, to czy do, dostanę obrażenia? Bo właśnie sobie tak chodzę sobie do bazy. W ogóle na co mam całą bazę zbudowaną? W tle są dźwięki takie, że mm, bo rodzice oglądają film. Dlatego może być coś słychać. W ogóle czapaki się rozła- rozwaliły. Ale pewnie głos będzie taki inny, bo takie, taki gorszy będzie, taki jakby zły będzie głos, bo nie, nie nagrywam to przez teraz mikrofon. No to już się odpala. A, to dlatego zawsze jest zły głos, gdy coś nagrywam. Ale to jest pierwszy odcinek. To możecie nawet zrobić tak, żeby było ich z dziesięć. Bym był bardzo ucieszony. W ogóle lajki mnie motywują. Nie, pewnie te teksty biorę od youtuberów, ale nie mam co powiedzieć. Ja po prostu bardziej mi się chce wtedy nagrywać, bo jak mam w ogóle z tego nie mieć nic, lub będę to nagrywał sam dla siebie, bo lubię sobie tak pogadać. W ogóle patrzę się na ekran, jak to się nagrywa. Nie wiem, to będzie chyba bardzo długi odc- film, filmik od razu. Koniec.